Cześć, dzień dobry. Mówi Dorota Freitag z kreatywnie kropka com. Dziś mam dla Ciebie projekt o stylizacji mebli farbami kredowymi i to będzie zestaw związany z transferami Primy i z foremkami. Tak jak widzisz, zwykłe pudełko ze sklejki można przerobić na coś naprawdę wyjątkowego. Za pomocą bardzo prostych zabiegów. Zaczynam od tego, że z lekkiej masy modelarskiej wyciskam sobie takie bordery tak zwane, czyli wzory, które pozwolą mi podkreślić pionowy element zdobienia tego mebla. Mam dwie szuflady. Po wyjęciu tych szuflad nawierciłam sobie otwory jakby z lewej strony szuflady po to, żeby umieścić w nich później uchwyty i w ten sposób mam jakby szafkę dwustronną. Wyciśnięte wcześniej um, ozdoby z masy modelarskiej umieszczam na mojej skrzynce i mam tutaj bardzo słodkiego obserwatora, który nie chciał mnie <laughs> zostawić, za pomocą kleju ekspresowego. Ten klej ekspresowy nanoszę na wcześniej wyciśnięte z foremki bordery i przyklejam, dociskając dosyć mocno. Klej ekspresowy jest klejem kontaktowym, trzeba mu dać minutkę na to, żeby zaczął działać i powinien wszędzie dobrze przylegać, dlatego ja sobie tutaj trochę obciążyłam i po przyklejeniu zabieram się za malowanie. Zacznę od malowania ramki mojego mebla. To jest mebel mini, ale możesz sobie doskonale wyobrazić całą komodę w ten sposób. Czyli maluję kolorem, w tym przypadku niebieski o północy z La Pajarity, przepiękny odcień takiego głębokiego granatu z kroplą zieleni. Po pomalowaniu ramki maluję również szuflady. To jest pierwsza warstwa. Staram się to zrobić w miarę starannie, ale też jakby bez przesady, ponieważ będzie tych warstw jeszcze kilka. Jeżeli masz problem z tym, że ciągle prześwituje biały kolor w wyciskach z masy modelarskiej, to można tą farbę w tych miejscach troszeczkę rozwodnić. Maluję również uchwyty, to są uchwyty akurat drewniane i przygotowałam sobie również proszek saltwash. Proszek saltwash mieszam z farbą niebieski o północy. To będą dwie łyżki farby i dwie łyżki tego proszku. I e, tak przygotowaną jakby masę e, e, strukturalną nakładam za pomocą pędzla w zewnętrzne części szuflad i troszeczkę również na ramę. E, sposób nakładania tej mojej strukturalnej mieszanki to jest taki sposób tepowania i ja też w jakiś sposób szpachluję te moje wcześniejsze ozdoby z masy modelarskiej.
E, po naniesieniu e, tego proszku saltwash w postaci pasty na mebel w wybrane miejsca, tworzy się rodzaj bardzo ciekawej struktury, dzięki której następne kolory położone właśnie na mój mebel będą wyglądały bardzo efektownie. Po wyschnięciu masy saltwashowej przechodzę do koloru Green Queen z Fleur i za pomocą takiego dosyć płaskiego pędzla, techniką suchego pędzla, pracując tak jakby troszeczkę od siebie, nanoszę kolor zielony na granat. Nie nanoszę go tak zupełnie kryjąco, chciałabym, żeby ten piękny granat też spod tej zieleni prześwitywał, dlatego nie używam zbyt dużo farby i ta struktura mi też w tym dosyć pomoże. Maluję w ten sposób moją ramkę mebla i podobnie będę malowała również moje szuflady, czyli za pomocą tym razem pędzla Standarino, bo jest troszeczkę mniejszy, do szuflad będzie mi bardziej potrzebny. Za pomocą techniki suchego pędzla maluję zewnętrzne części, na których jest struktura, ale również niewielką ilość nanoszę na środek szuflady, który będzie zdobiony. Przymierzam, sprawdzam, czy wszystko jest w porządku i teraz po wyschnięciu zabieram się za dwa dodatkowe kolory, które stworzą mi niebo i zieleń na centralnej części, którą będę zdobiła później roślinami. Za pomocą koloru bambus suchym pędzlem nanoszę na środkową część, nie wychodząc poza te moje wyciski z masy, taką właśnie niewielką warstwę, a później zmieniam kolor na błękit kryształu i pocieram górę, czyli moją górną szufladę, tworząc efekt tak jakby nieba. I teraz, żeby zintegrować te dwa elementy, również od dołu leciutko pocieram zielenią. Także każdy z tych elementów jest odrobinę zielono-niebieski, zielono-błękitny. I teraz składam je sobie razem po to, żeby poprawić, tak żeby nie było odcięcia właśnie niebo, ziemia, ale dodaję również odrobinę koloru Rusty, który wprowadza takie ciekawe, kolorystyczne akcenty i rozwadniam go za pomocą zwykłego atomizera. Po wyschnięciu czas na zdobienie. I tym razem korzystam z transferów Primy. Jest to, są to motywy botaniczne. Wycinam sobie najpierw to, czego będę chciała użyć, to co mi pasuje kolorystycznie. Pomieszałam tu dwa transfery, to są motywy pochodzące z dwóch różnych opakowań i to jest w ogóle bardzo fajne, że można się tym bawić w ten sposób. Ja uwielbiam technikę decoupage, ale odkąd odkryłam transfery przy zdobieniu meble, mebli, muszę Ci powiedzieć, że to jest tak szybkie i przyjemne, a w dodatku tak efektowne, że no, jest to duża konkurencja do przyklejania papieru ryżowego, który bardzo lubię. Jeżeli masz większe motywy, tak jak w przypadku tego liścia, to po zdjęciu papieru montażowego i przyłożeniu tego mojego motywu, e, warto jest też naciąć e, to e, w miejscach, w których są szuflady za pomocą zwykłego skalpela, e, tak żeby ten motyw mi się tutaj e, po prostu, żeby szuflady mi się otwierały i żeby ten motyw się odpowiednio podzielił. I tak jak widzisz, pracuję za pomocą patyczka drewnianego i sukcesywnie z góry na dół zdejmuję ten patyczek, znaczy zdejmuję tą folię ochronną tak, żeby mój motyw przykleił się bardzo dobrze, bez śladów powietrza do zdobionej powierzchni. Zdobienie mam zrobione, to jest dosłownie kilka minutek, a efekt jest naprawdę wow. Czas na przykręcenie uchwytów, bo część motywów wchodzi właśnie w ten otwór. I ozdobię sobie jeszcze boki szuflad. Ja uwielbiam ten zabieg i do, e, używam w tym przypadku szablonu, który przyjechał do mnie ze Stanów Zjednoczonych, a okazuje się, że jego autorką tego motywu jest Polka e, i tekst jest tekstem po polsku, więc jest to po prostu urocze, ale bardzo podoba mi się krój pisma i za pomocą farby e, miedzianej i e, pędzla do szablonów Primy. W końcu znalazłam pędzle do szablonów, które nie gubią włosia i są naprawdę super. Naniosłam napisy na boki szuflad, dzięki czemu po wysunięciu będę miała jeszcze dodatkowy efekt e, boczny. E, Całość jeszcze sobie ozdabiam tą miedzianą farbą. Ozdabiam uchwyty i te moje wyciski z masy, które już są suche, pomalowane i w miarę trwałe. Na meblu dużym typu komoda do zabezpieczenia tych wycisków użyłabym jeszcze Powertexu, żeby były nie tylko suche, ale też twarde. I teraz pozostało mi właściwie lakierowanie. Tym razem zdecydowałam się świadomie na matowy lakier, a nie na wosk, ze względu na moje te wielopoziomowe zdobienia z transferów. Więc wszystko dokładnie lakieruję przynajmniej dwoma warstwami matowego lakieru, uważając, żeby mi się nie powlewał w struktury, żeby ładnie zabezpieczył transfer i transformacja mojej komódki jest gotowa. Także masz na tym filmie przykład, na czym polega stylizowanie mebli. To nie jest kolorowanie na jeden kolor, tylko to jest wiele kolorów, wiele warstw, wiele pracy. I tym właśnie zajmuję się na moich warsztatach w pracowni kreatywnie kropka com. Są to warsztaty stacjonarne i tu masz przykład tego, co na takich warsztatach można wykonać, czego można się nauczyć. Czyli to jest stylizacja mebli w pigułce.
Linki do produktów, których użyłam w tym filmiku, znajdziesz w opisie filmu. Koniecznie zajrzyj na moje media społecznościowe i napisz w komentarzu, co sądzisz o transferach, czy nadal wolisz <laughs> decoupage, czy już ich próbowałaś. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!